Jak napisał Krzysztof Stanowski, ta piękna miłość przetrwała tylko rok, bo pan młody zmarł. W 1994 roku 26-letnia Anna Nicole Smith, amerykańska modelka Playboya, poślubiła 89-letniego potentata naftowego Howarda Marshalla. Ale i tak znajdą się tacy na pewno, co będą kwestionować miłość między tym dwojgiem. Według najnowszych prognoz Rosja w tym roku będzie miała wyższy wzrost PKB i niższą inflację niż Polska. Rosyjski PKB wzrośnie o 0,7%, a polski tylko o 0,3%. Z kolei inflacja w Rosji ma wynieść 7%, a w Polsce 11,9%. Polska jest jedynym krajem europejskim, w którym wartość rynku OTC, czyli sprzedaży odręcznej bez recepty, jest wyższa od wartości rynku leków na receptę. Udział tego rynku OTC w Polsce wynosi 54%. Na drugim miejscu jest Wielka Brytania z wynikiem 38%, na trzecim miejscu Łotwa 31,5%, a na czwartym miejscu Czechy z wynikiem 26%. Polacy kochają zażywać sami leki i kochają te w szczególności, które są w reklamach. A po drugie, swego czasu branża leków bez recepty i suplementów diety w Polsce wydawała na reklamę więcej niż na przykład Coca-Cola, która jest takim światowym liderem wydatków na reklamę. To, że kochamy kupować sami leki, to spotykam się na co dzień. To wygląda tak, że niejednokrotnie pacjent rezygnuje z leków na receptę przepisanych od lekarza i bierze sam takie preparaty, o których istnieniu usłyszał gdzieś w reklamie. W szczególności starsze osoby. Widać, jak one bezkrytycznie ufają tym reklamom, że nawet autorytet takiej reklamy jest większy niż autorytet lekarza.